Życie w kamperze podporządkowane jest małym cyklom, małym odległościom, które Remek pokonuje. Małym w sensie odległości całkowitej. Te małe odcinki to ośmiogodzinne etapy, które Remek pokonuje jadąc. Wtedy kamper tak jakby skokiem jeździ z jednego miejsca do drugiego. Po drodze załatwiając różne sprawy, na przykład pranie, na przykład leje wodę do, do zbiornika po to, żeby było na jakieś mycie, na czynności różne kuchenne. Robią też zakupy chłopcy i szykują śniadanie. I tak to jest, czy śniadanie, czy kolację. I tak to jest, że ci, którzy są w kamperze, najpierw jedzą sami, myją po sobie i szykują tym, którzy będą później, e, sprzątają po sobie i idą na swoją zmianę, to znaczy do mniejszego samochodu śledzącego, jadącego bezpośrednio za Remkiem. E, tak się też umówiliśmy, że po sobie zachowujemy porządek, e, czyli opuszczając pojazd musimy mieć wszystkie zadania w miarę możliwości e, wykonane, tak, czyli na przykład napełnienie wody, upranie, wyczyszczenie, naszykowanie czegoś. E, A kolejna ekipa wchodząca też sprawdza, czy na przykład jest zatankowane paliwo, czy trzeba zabezpieczyć jakieś bagaże, czy coś trzeba zrobić nowego, czy coś jakieś nowe zakupy, bo czasami zdarzyło się, że zapalarka do gazu się popsuła, tak? Trzeba coś dokupić. Albo wody zabrakło, albo przejeżdżamy przez pustynię, musimy dwadzieścia pięć galonów wody naładować. To są tego typu zadania, które są bieżące, oprócz tych, które mieliśmy wcześniej zaplanowane. Mamy taką checklistę, którą sobie sprawdzamy, co kto robi, jakie czynności powinien każdy członek załogi wykonać. E, oczywiście nie obywa się bez śmiesznych sytuacji, nie obywa się też przez, od, od, nie obywa się prze, też o, bez, bez trudnych sytuacji. Tak jest napięcie, jesteśmy niewyspani. E, a teraz musimy już jechać. Pozdrawiam serdecznie. E, ruszam. O, Martyna, mam komunikat, że ruszam i ewentualnie mogę odpowiedzieć na pytania.